Lepiej ci?
Tak, już mi lepiej. Chyba się strułam.
Kilka dodatkowych butelek nie zrobi różnicy.
Butelek nie, ale jedna świadoma osoba więcej, już tak.
Jedna świadoma osoba powinna sobie uświadomić, że tę walkę już przegraliśmy. Zrób obiad. Przepraszam. Może wieczorem skoczymy do kina.
Chciałabym dziś zostać w domu.
To może szachy?
Naprawdę myślisz, że to nie ma sensu?
Szachy?
Ekologia?
Znowu zaczynasz.
Naprawdę masz do mnie o to pretensje? Całe życie temu poświęciłam. Ty zresztą też.
No, ale zmądrzałem. Przynajmniej teraz stać nas na ten dom. A ty ciągle żyjesz tymi głupimi marzeniami o ratowaniu całego świata. Mała Roma Suchy. Panie klimatolog.
Skoro tak o mnie myślisz, to po co mnie jeszcze trzymasz w swoim świetnym domu?
Bo mogę cię ruchać bez gumy i wiem, że z tego nie będzie dzieciaka.
O, cześć. Słuchajcie, macie może pożyczyć taką e, łopatkę do naleśników?
Cześć. Coś się znajdzie. Może piwo?
Co? Znowu kłótnia o plastiki? Ja zacząłem segregować.
Po co?
A, nie poznaję cię, Tomeczku. A przeczytałem ostatnio, że my recyklingujemy tylko dziesięć procent plastiku. Roma, jak to jest? Przecież ty jeszcze w tym siedzisz. To może partyjkę.
Czemu nie?
A nie byliśmy czymś zajęci?
Ty byłaś. Obiadem.
Powiem ci, Roma, że z tym Tomkiem to chyba przegrana sprawa. Chyba już całkiem porzucił tę <laughs> ekologię.
Przestań tyle gadać i łap za łopatę.
Co ty okres masz?
Nie, nie mam. I nie będę mieć przez kilka miesięcy, jeśli chcesz się dowiedzieć.
Co? Będę ojcem?
Ojcem? A jak chciałeś to zrobić? Swoim bezpłodnym kutasem? Co się tak na mnie patrzysz? Co, kiedy chciałeś to zrobić? Kiedy ci nie staje po pijaku? Czy jak szef cię nie puszcza? W niczym mnie już nie zaspokajasz, rozumiesz? Brzydzę się tobą. No i co się tak patrzysz, cioto?
Kto?
Jak to?